Hejka kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj, co będziemy dzisiaj robić? Dzisiaj razem z moimi przyjaciółmi, Kasią i Szymonem, których dobrze znacie, będziemy testować pięć pizz. pięć pizz, pięć różnych pizzerii. Chcemy sobie je porównać. Starałem się wybrać pizzerie, które nie są aż tak dobrze znane, wiecie, jakieś sieciówki czy coś takiego, tylko raczej lokalne z pizzerii w Łodzi. Jakby ktoś nie wiedział, jestem z Łodzi, nie z Warszawy, tak jak wszyscy myślą. Jestem z Łodzi, oryginalnie ze Śląska. Nie widać było, ale się walnąłem w cyce, nieważne. <laughs> Okej. Pizzę zamówiłem o godzinie szesnastej pięćdziesiąt. Będziemy sprawdzać, w jakim czasie one do nas dotrą. Która pierwsza, która ostatnia. I pizzę to Telepizza. Ta jest chyba trochę bardziej znana. Zapłaciłem za pizzę trzydzieści złotych dziewięćdziesiąt osiem groszy. Tylko policzcie sobie koszt dostawy oraz niektóre też miały koszt, jeśli nie zamówiłeś od danej kwoty. A niektóre miały darmowe dostawy i tak dalej i tak dalej. Także liczymy łączny koszt, nie samą pizzę. Solo Pizza dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt osiem, Pizzeria Sapori, która jest najtańszą pizzą, dwadzieścia złotych dziewięćdziesiąt groszy, Pizza Truck Garage dwadzieścia siedem przecinek czterdzieści osiem złotych i Forno Nero Pizza Napoletana trzydzieści trzy złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy i to jest najdroższa pizza z tych wszystkich. W niektórych mam też sos, ale to nie w każdej, bo był darmowy, w niektórych nie było. No i co, czekamy na pizzę, zobaczymy, która dotrze do nas pierwsza i będziemy je testować z e, Szymonem i Kasią. Będziemy mieć skalę punktów od zera do pięciu. By the way, jeśli jeszcze mnie nie obserwujecie na Instagramie albo na TikToku, to koniecznie tam zajrzyjcie. Nazywam się tak samo jak na YouTubie, Mudormood. Koniecznie zostawcie tam follow, będzie mi bardzo miło. Oraz oczywiście zajrzyjcie na mój nowy kanał, właściwie mój i Szymona kanał, Mudi and Szimi, gdzie nagrywamy vlogi z naszego życia. Coś, co bardzo chcieliście i my również chcieliśmy coś takiego robić. Także link do kanału macie w opisie, koniecznie zostawcie suba, bo żeby tam też było dużo subów. Słuchajcie, dotarła do nas już pierwsza pizza. Jest to Telepizza, czyli dosyć chyba, z, wydaje mi się, mimo wszystko znana sieciówka. Znaczy, ja ją poznałem dopiero w Łodzi właściwie, jak byłem. Przyszła do nas o siedemnastej trzynaście, czyli właściwie dotarła do nas dwadzieścia trzy minuty, czyli bardzo szybko. Plus w gratisie jest sos pomidorowy łagodny, ponieważ Kasia nie lubi ostrego, więc nie braliśmy nic pikantnego. Ogólnie też nie wiem, kochani, czy wam mówiłem o tym w poprzedniej części filmu, że wszystkie pizze, które do nas idą, to są margarity, czyli najbardziej basic pizza, czyli nasze w sumie ulubione, w sensie moje i Szymona. Teraz szybki głos z uniwersum. Kasia, jaka jest twoja ulubiona pizza?
Taka jak od babci, czyli wszystko z lodówki. Na grubym cieście.
<laughs> I na grubym... I sos czosnkowy? A y, będziemy mieć sos czosnkowy w jednej pizzy, albo chyba w dwóch, bo też był za frajer, bo y, ogólnie to odcięli nam trochę budżet i Musimy trochę oszczędzać. <laughs> Czekamy na następne pizzę. Teraz, kochani, do nas dotarła pizzeria Solo. E, w ogóle tamtą nie sprawdzałem, ale może sprawdźmy tam, jak wygląda. No, fajnie, fajnie jest oregano, wszystko, serek zapieczkany. I tutaj też dostaliśmy dwa sosy, pomidorowy i czosnkowy, także bardzo fajnie. Też będziemy testować. Tutaj macie info co do tej pizzerii, gdzie ona jest. Jakby co, żeby nie było, film w żaden sposób nie jest sponsorowany. Żadna z tych pizzerii mi nie zapłaciła, także wiecie, to będzie nasze subiektywne oceny. No i co? I czekamy jeszcze na trzy pizze i będziemy robić degustację. Słuchajcie, a dziesięć minut później dotarły do nas dwie pizze jednego momentu. Uwierzcie mi, że to była mega przypałowa sytuacja, jak odbierałem dwie pizze z dwóch różnych dostawców. To jest pizza Fornoneri, Forno, Forno, Fornonero. Dobra, nieważne, nieważne. Jest to pizzeria, to jest ta najdroższa pizza i słuchajcie, ona wygląda, jakby była expensive, także fajnie, fajnie. Ta pizza nie jest podpisana, ja do końca nie wiem, co to jest za pizzeria, ale mogę zgadywać, ponieważ na apce mi pokazuje, że jest to chyba truck, ten truck garage. O, idzie kolejna, słuchajcie. No i zobaczymy, czekam, idę po kolejną. I kochani, naszą ostatnią pizzą jest pizzeria z pizzerii Sapori. Też dostaliśmy w ogóle sos i oliwę, słuchajcie. Uuu! Kochani, to by był raj dla każdego pizzomaniaka. Pięć pizz. Pięć pizz. I będziemy my je kosztować. Zobaczymy, jak nam posmakują, która będzie najlepsza, która najgorsza. Zrobimy ranking, będziemy dawać oceny. I co? Widzimy się za chwilę. Dobra, kochani, mamy już wszystkie pizze i będziemy zaczynać od tej, która przyszła do nas pierwsza, czyli właściwie jest to telepizza. Najpierw sprawdźmy jej wygląd, czy jest ok. Wygląda tak. Taka basic pizza.
Basic bitch.
Be very basic bitch. Poczęstujcie się pierwsi, proszę, goście. Kasia jest takim gościem, gościem. Czyli Kasia pierwsza, Szymon ten.
Mhm. A równocześnie sobie zrobiliśmy z Kasią.
Skubnijcie sobie. O, dasz mi ten drugi. No, Chryste, panie!
I nie opada.
No żeż...
<laughs>
Stoi. Pa właśnie jak zapach, jak zapach.
No pizzowy.
Wszyscy są zdrowi.
No pizzowy, taki bardzo drożdżowy. Dobra, na trzy, cztery.
Hmm.
Dobra.
Jest okej. Dobra, może sprawdźmy teraz z sosikiem.
Nie wiem jak wam, mi bardzo smakuje.
Mhm. Sos też jest fajny.
Bardzo dużo jest pod spodem mąki, ja bardzo nie lubię, jak jest tak dużo, ale jest, jest okej, jest okej. Można sobie zrobić jakiś szybki baking. Sam sobie w smak jest naprawdę spoko. Ser bardzo fajnie stopiony, ja, mi, ja uwielbiam, jak jest taki ser stopiony, że ma taką wręcz panierkę.
Mhm. Ja lubię jak przepieczone, no.
Ale dla mnie ogromnym minusem jest ta mąka, bo ja bardzo nie lubię, jak to jest. Słuchajcie, bardzo ważną rzeczą w pizzy dla mnie są dupki. As Queen testuje dupkę. No, dupka taka se. Pamiętajcie, kochani, że te pizze też troszeczkę na nas czekały. Poczekaliśmy na wszystkie pizze i jakby jest troszeczkę chłodniejsza już. Nie jest zimna, to nie jest zimna pizza, jest, więc je, jakby nie oceniamy miękkości i twardości też do końca.
Mhm.
Bo jest jakby twardsza, ale wydaje mi się, że jakby była tak od razu po zje- Po przyjściu to by była na pewno lepsza.
Ja naprawdę, może dlatego, że jestem głodna,
Bardzo dobre.
Mhm.
ale mi smakuje.
No, ale... Oceny?
Kasiu, czyń honory.
cztery na pięć.
Ja też cztery na pięć.
Ja daję trójkę. Dobra, nie, czwórkę, bo ten... Przypomniał mi się o tym serze, bo ja uwielbiam taki ser.
Tutaj już mamy dwa sosiki.
Mhm.
Czosnkowy i pomidorowy.
Uuu!
Tu w ogóle całkiem inny vibe. Bardzo dużo sera.
Bardzo ładnie wygląda.
Jest oregano w ogóle.
O Jezu, ja chcę, ja mogę to z oregano?
No. I takie...
O, już widzę, jak się urywa, że już jest inny, w ogóle in...
Tak?
No,
Gdzie to?
całkowicie inna.
całkiem chyba inna jest. Jest puszysta.
A, trzyma się, trzyma się.
Dobra, trzy, cztery.
Trzy, cztery. Ona smakuje całkiem inaczej.
Całkowicie inaczej. Na pewno mi nie smakuje jak tamta.
Dla mnie jest trochę gumowata.
To?
Plus za oregano. Ja lubię smak oregano i zapach i w ogóle, więc... Dobra, kochani, testujemy sosy. E, zaczynamy od czosnkowego. Sosy brałem, jak były za darmo. <laughs> To jest śmiesznie, brałem, jak były za darmo.
Dobroci.
Ej, nie mogę otworzyć. Otworzy ktoś.
Czyli cebula
Daleko od twojej...
No kurde!
czosnkowego.
Jest, tak. Jest pikantny ten czosnkowy.
Mm, dobry, ale...
Dobry. Czuć, że jest własnej roboty.
Ale dla mnie zajeżdża trochę takiej stópki. Takiej stópki.
Nie wiem, dla mnie i ta pizza, i to, i nie.
Ten to jest w ogóle jak zupa, już widzę.
Pomidorowy.
Nie wytrzymam!
Jest super.
Kto te sosy pakuje? Widać dużo przypraw.
Widać tak, bardzo przyprawiony.
O Jezu, strasznie mocno. Bardzo średni ten sos.
Bardzo średni ten sos i bardzo za, za dużo przypraw.
Z zawijamy ten Majdan. Ja daję dwa na pięć, bo w sumie no na jeden na pięć nie zasługuję aż tak, bo no ja bym ją w sumie zjadł.
Ja chciałem dać dwa, ale daję dodatkowy punkt za dupeczkę, bo naprawdę była dobra dupeczka, dlatego daję trzy na pięć.
Dobra dupeczka.
Kasia?
Ja nie dojadłam. Dla mnie jeden.
Dla Kasi jeden.
No.
Okej.
Dobra, teraz kochani mamy pizzę Fornoner.
Okay. Forno Nero, for, Forno Nero. Forno Nero!
Fornonero, bo tutaj się...
I wygląda...
I wygląda jeszcze inaczej niż tamte.
I w ogóle ta
Bo to...
Ta wygląda super.
wygląda mega eks...
Bo to jest ta pizza, to najdroższa była.
super włosko. Tak,
Bo to była...
Tylko ciekawe, czy ona
to jest...
Ale ona nie jest pokrojona, bo to jest Napolitana.
będzie pokrojona. No właśnie.
Na...
Znaczy ona była ponadkrajana, widać, ale nie, nie jest poprzekrawana.
Mhm. Mo w ogóle ta pizza wygląda mi...
Matko Boska, Jezu, dziwna, dziwna, strasznie.
Ta pizza w ogóle wygląda mi trochę na faworyta.
To wygląda jak tortilla.
Ja się nie znam na pizzy y, napolitańskiej, ale czy ona aż tak powinna być? Z tego, co mi się wydaje, to ona, właśnie taka pizza włoska to ma bardzo mało y, składników i też jest ta, ale jest mała i sztywna, żeby ona się trzymała.
No jakbym nie chciała, jakbym chciała. Jedźmy, jedźmy, jedźmy z tym.
Dobra, trzy, cztery.
Dobra.
No naleśnik, w sensie tortilla z tym.
No taka mięciutka strasznie, jakbym jadł naleśniki z, pas, z nadzieniem pizzowym. Ona jest smaczna.
Mhm.
No to jest minus, że ona jest taka jak naleśnik, bo ona, no podejrzewam, że aż taka nie powinna być.
Ale jest bardzo dobra w smaku.
Ale jest bardzo dobra.
Tylko że ja nie wiem, czy na przykład taką pizzą byśmy się najedli. No może taka powinna być pizza, ja nie wiem.
No właśnie, bo ja
Ja też nie wiem.
Wiecie, o co chodzi, nie?
Ja nie jestem Włochem.
też się na to... Dlatego ja mówię, że ja się nie znam na tym rodzaju pizzy.
Z racji tego, że miałem wobec niej ogromne oczekiwania i była najdroższa, daję jej trzy na pięć.
Ja bym dała trzy z minusem.
Nie chcę dać czterech, ale nie chcę dać trzech, mogę dać trzy i pół.
Mm,
No,
Bo to jest takie pośrednie, bo ona jest bardzo fajna, ale jednak takie, nie to, że ona na przykład powinna taka być, tylko oceniam to, jak ona mi podeszła.
Myślę, że tak.
Następna będzie z oliwami.
Pizza Truck Garage.
okej.
Wygląda na spaloną.
Troszkę tak, do pierwszej.
Podobna jest do pierwszej.
Podobna jest do...
Basic taka margarita, cieniutka, ale chyba sztywna będzie.
W gratisie dostaliśmy oliwy.
Ona wygląda jakby była, ona wygląda jakby była właśnie na wiór przepalona, dlatego będzie sztywna.
Tak, bo ona aż, słuchajcie, ona aż tak...
Przepalona, no.
Pofalowała się.
O, nie, nie wiem, czy widzicie to w kamerze, ona tak aż wręcz odstaje. Bo, o Jezu.
Ojej, tu wygląda źle.
Kochani, liczmy na to, że smak trochę uratuje. Kochani, próbujemy pierwszy kęs.
O Jezus Chrystus, nie wytrzymam. Smaku jest spoko, ale czuć spaleniznę.
Ja czuję bardzo spaleniznę. No jest, kochani, konkret, ale taki bardziej na nie.
Jecie?
Nie mogę nawet ugryźć.
Dupka, dupka jest jak skała.
No dobra.
Kasiu, pierwsza możesz dać ocenę swoją.
Zero.
Ja też zero.
No dobra, żeby nie było, że szukam jakiegoś plusu, ale oliwy nie były takie złe. Nie, ale ja niestety też muszę dać zero.
Nic.
Mam nadzieję, że to jest po prostu kwestia tego, że akurat ta jedyna pizza nie wyszła i mam nadzieję, że inne są u nich smaczne, ale niestety
No, bo może jakaś... Ostatnia pizza z czosnkowym sosem i oliwą prezentuje się... Uuu, ale bardzo podobnie do tej drugiej, że taki...
bardzo fajnie. Podobnie do tej drugiej
Tak.
O.
dostaliśmy sos czosnkowy oraz sos y, oraz oliwę. Wygląda super. I pachnie sos czosnkowy, pachnie sos czosnkowy.
Dobra.
Kochani, częstujmy się.
Trzy, cztery.
Cztery. Z wszystkich sos czosnkowy najlepszy.
On jest taki naturalniejszy, nie taki tubki.
Mhm.
A?
Sos czosnkowy wielkie brawa.
No nie, ta pizza jest ok. Po prostu ona jest już ostyg... w sensie ściął się ser, ale on jest, on by się tak ciągnął.
No tutaj chociaż czujemy, że coś jemy, nie?
No i jemy, no.
Mhm. Z wszystkich chyba jest to moja ulubiona.
No to ja tej pizzy, no cztery.
Ja tej pizzy śmiało mogę dać, ja daję, słuchajcie, piątkę. To, z jakim jecie sosem pizzę, jest bardzo ważne.
Taki plusik za ten sos czosnkowy bardzo. I mogę dać trzy.
Jak już mamy podium, że one są na pierwszym miejscu obie ex aequo, to ja wolę telepizzę.
To chyba jednak, chyba jednak telepizza jakby sama pizza. Jakbyśmy mieli...
Tam nie potrzebujemy sosu, żeby ona po prostu była bardzo dobra.
Była smaczna, no.
Mhm. Tam był fajny ser też bardzo dobry, taki opiekany wszędzie, bo tutaj częściowo jest opiekany, a częściowo jest jeszcze taki płynny. No to jakbyśmy mieli stworzyć ranking, to na pierwszym miejscu znajduje się Telepizza, na drugim miejscu Sapori, czyli tam, którą jedliśmy przed chwilą. Na trzecim miejscu Forno Rosro Nono. Ta taka e, bardzo włoska, taka jak naleśnik.
Naleśnik.
E, później na czwartym miejscu Solo i na ostatnim niestety, jakby ja wierzę w to, że my, myślę, że kiedyś jeszcze zamówimy od nich pizzę. Będę chciał dać jeszcze Pizzerii Truck jeszcze jedną szansę. Wydaje mi się, że to był wypadek.
No może po prostu jakiś niefart.
Że to był niefart i spróbujemy jeszcze jakąś Albo może hawajską?
Nie.
A może jednak? A jeden chociaż kawałeczek za mamusię?
Mm-mm, mm, absolutnie. Nie, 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 nie.
Okej, kochani, a więc to było na tyle. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Dziękujemy wam, kochani, serdecznie za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że spędziliście bardzo fajnie czas z nami. Zapraszam was na Instagramy moich gości, Szymona oraz Kasi, oraz oczywiście również na mojego. Zostawcie koniecznie suba, łapka w górę i co? I do usłyszenia, trzymajcie się, pa! Kasia, dawaj sosem! Dawaj sos!